Cześć! W dzisiejszym odcinku odjazdu zabierzemy Was na służbę z jedną z czternastu maszynistek Kolei Dolnośląskich. Ta dokładnie, która zabierze nas dzisiaj do Krotoszyna, już od dziecka marzyła o tym, aby prowadzić duże pojazdy. Jej marzenie ziściło się i w tym roku we wrześniu minie pięć lat, odkąd jest maszynistką Kolei Dolnośląskich. Poznajcie panią Sylwię.
Cześć, mam na imię Sylwia. W Kolejach Dolnośląskich pracuję od dwa tysiące szesnastego roku jako maszynistka od dwa tysiące dwudziestego roku.
Z panią Sylwią spotykamy się na peronie pierwszym we Wrocławiu i wsiadamy na pokład pociągu K D Szczupak sześć siedem siedem pięć dziewięć relacji Jelcz-Laskowice-Krotoszyn, by móc, choć przez chwilę, obserwować jej pracę. Uważność, spokój, odpowiedzialność. W kabinie maszynisty to podstawa. Pani Sylwia jest jedyną osobą w swojej rodzinie, która wybrała pracę na kolei. Jej talent do prowadzenia pociągów został odkryty podczas jednego ze szkoleń, gdy pracowała jako konduktorka. Cztery lata później zaczęła karierę już jako maszynistka Kolei Dolnośląskich i dziś ma autoryzację na wiele pojazdów.
Na elfy, które, których jesteśmy na czterdzieści osiem, wszystkie impulsy, które mamy, hybrydy, wszystkie nasze tak słane kibelki, łącznie z naszym cudownym Endolino i w tej chwili na linki, a w trakcie są pesy krótkie spalinowe.
Pani Sylwia doskonale zna budowę każdego z wymienionych pojazdów i w przypadku usterki potrafi ją naprawić. Oprócz bezpieczeństwa kluczowy jest też czas, a realizacja przejazdów według rozkładu to priorytet.
Ja muszę mieć, e, tą świadomość, że ja wiozę ludzi do pracy, na jakieś ważne spotkania, do lekarzy, na jakieś wycieczki, gdzie się śpieszą i muszę wiedzieć, jak to naprawić. Nie mogę powiedzieć, że ja nie zrobię, bo ja czegoś nie wiem. Muszę to wiedzieć.
Dziś widok kobiety za sterami pociągu już nie szokuje. Za to coraz częściej wzbudza wśród podróżnych sympatię. Ale nie dlatego pani Sylwia tak lubi swoją pracę.
To ja lubię podróżować. Nie lubię siedzieć w miejscu. A tu jednak ta praca, pomimo tego, że muszę być skupiona na trasie, to i tak mogę patrzeć, co się dzieje na zewnątrz. Widzę wschody i zachody słońca, każdą zmianę pogody, każdą porę roku, z każdej innej perspektywy, z innych tras.
To wynagradza rozpoczynanie i kończenie służb o różnych porach dnia i nocy. Jeśli chcielibyście rozpocząć karierę maszynisty w K D, aktualne oferty pracy znajdziecie na naszej stronie w zakładce Praca. Klikając w zakładkę Licencja maszynisty dowiecie się więcej na temat pierwszego kroku w drodze za stery pociągu.
Specjalizacje związane z pociągami są i będą potrzebne, wszak renesans kolei trwa. Przedstawicielki płci pięknej można spotkać nie tylko w kabinie maszynisty, ale też na przykład na dyspozyturze, gdzie podobnie jak za sterami pociągu liczy się spokój, opanowanie i umiejętność szybkiego reagowania na pojawiające się sytuacje. Panie stanowią silną grupę w załodze K D.
Obecnie w Kolejach Dolnośląskich pracuje czterysta pięćdziesiąt jeden kobiet. Pracują, można powiedzieć, na wszystkich stanowiskach, jako konduktorki, kierowniczki pociągu, kasjerki, także też jako maszynistki. Wszystkim kobietom z okazji ich święta życzymy wszystkiego, wszystkiego najlepszego, satysfakcji z wykonywanej pracy oraz dziękujemy za ich profesjonalizm i zaangażowanie w wykonywanie swoich obowiązków.
Chciałem złożyć serdeczne życzenia wszystkim paniom, a w szczególności paniom pracującym w kolejach dolnośląskich, przede wszystkim zdrowia i spełnienia marzeń i wspaniałych mężczyzn.
Dziękujemy. A wracając do pani Sylwii, co powiedziałaby kobietom, które chciałyby zasiąść za sterami pociągu, ale jeszcze się wahają?
Do odważnych świat należy, trzeba spełniać marzenia.
Nie sposób się nie zgodzić. Drogie panie, czas na świętowanie. Życzymy Wam pięknego dnia i wielu miłych niespodzianek. Wszystkim widzom odjazdu dziękujemy za uwagę i zapraszamy na kolejny odcinek. Do zobaczenia!